Szanowni Państwo, witam serdecznie. Otwieram obrady Rady Miejskiej w Działoszycach w dniu 20 sierpnia 2020 roku. Witam serdecznie Szanowną Radę, witam Pana Burmistrza, witam Panią Skarbnik, witam widzów online. Bardzo proszę o zalogowanie się do systemu celem stwierdzenia kworum. Niebieski.
No to już wcześniej.
Jeszcze jedno. Kto jeszcze?
Janek, Tadek. Nie, nie, to tak.
O.
Super.
Na 15 radnych swoją obecność potwierdziło 12. Stwierdzam kworum, Rada może podejmować prawomocne uchwały. Odczytam plan dzisiejszych obrad i poddamy go pod głosowanie. Punkt numer 1. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum radnych. Punkt numer 2. Uchwalenie porządku dziennego obrad. Punkt numer 3. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Działoszyce na 2020 rok. Podpunkt A. Dyskusja. Podpunkt B. Podjęcie uchwały. Punkt numer 4. Wolne wnioski, zapytania i odpowiedzi na zadane pytania. Punkt numer 5. Zakończenie obrad sesji. Czy wnosi ktoś o zmianę planu obrad? Nie widzę. Bardzo proszę o głosowanie. Głosowanie zakończone. 12 głosów za. Plan obrad został uchwalony jednogłośnie. Przechodzimy do punktu numer 3. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Działoszyce na 2020 rok. Bardzo proszę Panią Skarbnik o zabranie głosu.
Witam Wysoką Radę. W projekcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Działoszyce na 2020 rok powstał na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Tekst jednolity Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 713 ze zmianami oraz artykuł 212 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. Tekst jednolity Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 869 ze zmianami. Rada Miejska uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym zwiększa się plan dochodów budżetowych o kwotę 20 675 zł 64 grosze. Zmniejsza się plan dochodów budżetowych o kwotę 500 tysięcy zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały.
Zwiększa się plan wydatków budżetowych o kwotę 330 258 zł i 64 grosze. Zmniejsza się plan wydatków budżetowych o kwotę 809 583 zł, zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim wprowadza się zmiany do załącznika nr 4 do uchwały nr 22/123/2019 Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia 31 grudnia 2019 roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta i gminy Działoszyce na 2020 rok zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wprowadza się zmiany do załącznika nr 10 do uchwały nr 22/123/2019 Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia 31 grudnia 2019 roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta i gminy Działoszyce na 2020 rok zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. W paragrafie czwartym wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Działoszyce. W paragrafie piątym uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Wysoka Rado, w projekcie uchwały zmniejsza się plan dochodów i wydatków budżetowych o kwotę 479 324 zł i 36 groszy, w tym zwiększa się plan dochodów i wydatków bieżących o kwotę 475 zł 64 grosze w dziale 852 Pomoc społeczna, rozdział 852 16 zasiłki stałe w kwocie 37 zł i 42 grosze. Plan dotyczy zwrotu nienależnie pobranych zasiłków stałych z lat ubiegłych.
No.
I w dziale 855 Rodzina, rozdział 855 02 Świadczenia rodzinne, świadczenia z funduszu alimentacyjnego oraz składki na ubezpieczenie emerytalne i rentowe z ubezpieczenia społecznego w kwocie 638 zł 22 grosze i plan dotyczy zwrotu nienależnie pobranych świadczeń rodzinnych z lat ubiegłych. Zmniejsza się plan dochodów i wydatków majątkowych w kwocie 500 tysięcy złotych w dziale 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa, rozdział 754 12 Ochotnicze Straże Pożarne z tytułu usunięcia z budżetu zadania inwestycyjnego rocznego pod nazwą Zakup średniego samochodu pożarniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Sancygniowie. Zwiększa się plan dochodów i wydatków majątkowych w kwocie 20 tysięcy złotych w dziale 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa, rozdział 754 12 Ochotnicze Straże Pożarne z tytułu otrzymanej dotacji z budżetu państwa na udzielenie dotacji dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Sancygniowie z przeznaczeniem na zadanie inwestycyjne pod nazwą Zakup średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Sancygniowie.
Zwiększa się plan wydatków majątkowych o kwotę 300 tysięcy złotych. Plan dotyczy udzielenia dotacji celowej z budżetu gminy dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Sancygniowie na realizację zadania inwestycyjnego pod nazwą Zakup średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Sancygniowie. Dokonuje się zmniejszenia wydatków bieżących w dziale 700 Gospodarka mieszkaniowa, rozdział 704 Różne jednostki obsługi gospodarki mieszkaniowej w kwocie 9583 zł na zabezpieczenie wydatków w działach 600 Transport i łączność, rozdział 616 Drogi publiczne gminne na zabezpieczenie środków dotyczących zwrotu z rozliczenia dotacji celowej przeznaczonej na remont dróg gminy otrzymanych w 2019 roku w kwocie 1583 zł. I w dziale 921 Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego, rozdział 921.20 Ochrona zabytków i opieka nad zabytkami w kwocie 8 tysięcy na zabezpieczenie środków dotyczących sporządzenia gminnej ewidencji zabytków oraz gminnego programu nad zabytkami dla gminy Działoszyce na lata 2021-2023. Wysoka Rado, jeszcze tutaj w skrócie chcę zaznaczyć, że wycofujemy to zadanie inwestycyjne, zakup samochodu pożarniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Sancygniowie, ale ze względu na to, że zmieniły się warunki dofinansowania i dofinansowanie większe dostaje Ochotnicza Straż Pożarna, więc my z naszego budżetu dajemy dotację w kwocie 300 tysięcy złotych i otrzymaliśmy dotację z budżetu państwa w kwocie 20 tysięcy złotych i przekazujemy ją też dla OSP w Sancygniowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie bardzo. Bardzo proszę o głosowanie. Odczytam projekt uchwały. Uchwała nr 32 łamane przez 178 przez 2020 Rady Miejskiej w Działoszycach z dnia 20 sierpnia 2020 roku w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Działoszyce na 2020 rok. Bardzo proszę o głosowanie. Głosowanie zakończone, 12 głosów za, uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu numer 4. Wolne wnioski, zapytania i odpowiedzi na zadane pytania. Bardzo proszę, jeżeli są pytania, to proszę o ich zadawanie. Proszę, panie.
A to na moim terenie idzie budowa drogi tej Irzykowice-Sancygniów. Widzę, że tam nie robią teraz, cały tydzień gdzieś stoi, porozkopowali tę drogę tam, ani przejechać, ani nic. Nie wiem, dlaczego ten asfalt tam zerwali i co tam to będzie robione w ogóle.
Będziemy tam dzisiaj, tam jest utwardzenie, znaczy tam były te przełomy i te przełomy mają zostać zabetonowane zgodnie z technologią, dlatego to był usunięty ten asfalt, oczyszczone pobocza i betonują te przełomy.
Oho.
Dzisiaj będziemy z panią nadzorem rozmawiać.
Tak jest. Każdy się dziwi, bo to nie jest w całości, bo tak 2/3 jezdni zebrane, drugie ta jedna część zostawiona, 1/3 i to też spękane, i będą to jakby brali to całość, no nie? Całą szerokością, a tutaj takie jakieś...
Panie Romku, ja nie mam <laughs> kwalifikacji, żeby oceniać po prostu budowlańców, natomiast dlatego panu mówię, wpłynęło do nas pismo, że zgodnie z technologią usuwania przełomów zastosują jakąś technologię betonowania.
Nie, no ja też dlatego się pytam. No,
I tą technologię robią, zaczęli roboty drogowe, jest nadzór budowlany, mamy tam dzisiaj pojechać, wszystko idzie zgodnie z ustaleniami, także
nie no, bo ładnie zaczęli, powycinali krzaki i tego, pobocza pozbierali, także ciekawie to wyglądało, a teraz taki zastój.
proszę się, słuchajcie Państwo, proszę się nie martwić, jest wszystko zgodnie z planem, tylko mówię, no,
No. Nie no, bo akurat taki okres jest żniwny, każdy potrzebuje przejechać czy ze słomą, czy z czymś, a tutaj są takie przełomy, no nie? I to tak zostawili i stoi.
ale mówię, ale właśnie te przełomy są niwelowane z racji tego, że musimy je zabetonować, żeby one dalej nie były jakieś...
No. Nie no, rozumiem to, tylko mówię,
I tak wymaga technologia, dlatego stosują tą technologię, mają zgodę, będzie dzisiaj nadzór budowlany, będziemy to oglądać, ale wszystko idzie zgodnie z informacją nadzoru budowlanego, zgodnie z planem, także tutaj nic nie ma...
nie no, to w porządku, tylko mówię, że akurat tak przerwa zaistniała i dlatego tak...
No bo betonują, no to musi związać po prostu i dlatego tam przygotowują powierzchnię, betonują i no to musi związać, no to jest technologia, ja się tym nie znam tak dokładnie, nie? Ale z nadzoru budowlanego mam informację, że idzie wszystko zgodnie z planem, tak jak powinno być zrobione.
No, ludzie są ciekawi, ja mówię, nie odpowiem na dzień dzisiejszy, bo nie wiem.
No, jest firma, naprawdę, firma jest konkretna, znam firmę, mogę za nią, no powiedzmy sobie, ręczyć w jakiś sposób. Jest też nadzór budowlany, który daje gwarancję, pani sprawdza, jest uzgodnienie, to są te uzgodnienia, które mają być, no zgodnie z technologią, no tutaj nie ma nic naślania, no.
No to widać właśnie, no, że ładnie zaczęli, to także każdemu się podobało, nie?
No się cieszę, bardzo. Będziemy efekty oceniać po dopiero, no nie? Natomiast mówię, no dajmy się firmie też wykazać.
No, dziękuję.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania?
Ja mam jeszcze pytanie, panie burmistrzu, ta sieć, modernizacja sieci elektrycznej, kiedy może ruszyć, bo mieszkańcy się dobudują?
Proszę, panie Krzysztofie. Oświetlenie.
Oświetlenie.
No.
Słuchajcie Państwo, musieliśmy unieważnić przetarg, bo oferty, które wpłynęły od wykonawców, no, są bardzo rozbieżne z naszymi po prostu, z naszymi liczeniami. Praktycznie rozminęliśmy się o 1 000 000 złotych. Dlatego też rozmawiamy teraz z firmą, która jeszcze raz przeprowadzi inwentaryzację. Ma na to, no, do miesiąca czasu mam zrobić inwentaryzację, zrobimy swój projekt i swoją wycenę, bo tutaj no wszyscy, no nie wiem, tego czy chcą, no chcą zarobić po prostu.
Praktycznie drugie tyle. Drugie tyle.
No, w pierwszej fazie było przewidywania 1 100 200 000 dokładnie, a pierwsza oferta, która się, no najtańsza oferta, która była, to była 2 200 000, tak? 1 000 000 złotych więcej, także mówię, tutaj musieliśmy zrezygnować z tego wykonawstwa, no i podchodzimy do tematu. No rozmawiamy z firmą, która nam to zinwentaryzuje i będziemy wykonywać, tak? Natomiast na tą kwotę nas nie stać, żeby to dzisiaj zrobić.
To jeszcze.
Są jeszcze pytania?
To ja jeszcze mam taką, dla Państwa taką informację. Dzisiaj też wczoraj rozmawiałem z panem, dokładnie dzisiaj z panem Rafałem Godziszem. To jest pan, który ma firmę w Pińczowie. To jest taka świeża informacja. Zwrócił się do nas tak samo z taką informacją, że przyjmuje big bagi po nawozach z folią, z foliową wkładką, folia worki po nawozach i folia z palet po nawozach, folia biała z siano kiszonki bez sznurków i siatki. I on przyjmuje na ulicy Nowowiejskiej 39, tam nie ma ograniczeń, natomiast muszą być wymogi, że te odpady powinny być spakowane w paczki jeden w drugi lub tak w big bagach, po nawozach i tak dalej. Można się porozumieć, trzeba to zawieźć do Pińczowa, muszą być to spakowane rzeczy, ale te wszystkie odpady, które macie po siano kiszonkach, po big bagach i tak dalej, bez ograniczeń tonowych można tam zawieźć. Także można się wcześniej umówić, ja zostawię telefon, można też powiedzieć rolnikom, którzy mają z tym problem, bo to wiem, że ogólny jest problem. <clears throat> Także mówię, worki po nawozach, worki typu big bag, folie po siano kiszonkach, folie z palet, tak? Folie z palet, ale nie przyjmuję takich jak folii pryzmowej, wyściółkowej oraz tunelowej, butelek, baniek, plastików, folii z budowy, gospodarstwa domowego, styropianu, siatki sznurków używanych do wiązania siano kiszonki, słomy i siana. To o tym mówię, żeby warto powiedzieć. <clears throat> Przed dostarczeniem warto do niego zadzwonić, bo on przyjmuje w Pińczowie, można przywieźć każdą ilość, natomiast no mówię, trzeba się umówić wcześniej.
A jakby panie burmistrzu ogłoszenie takie na powsiane.
Zrobimy jak najbardziej ogłoszenie, tylko no to informacja świeża jest po prostu.
O, właśnie. Aha, dzisiejsze, dobra.
No, ale nie, nie odpadnie.
I to będzie odpłatne? Nie.
No to fajnie.
Nie odpadnie, tylko muszą być posegregowane i te, no, oczyszczone te wszystkie po siano kiszonkach, bo to nie mogą być tak zwinięte po prostu na zasadzie...
Bo Michał tak właśnie przyjmował wcześniej, ten koło stacji.
Proszę?
To nie wiem, czy jeszcze przyjmuje, czy nie.
Nie, nie, to jest ulica Nowowiejska 39 w Pińczowie, na placu.
Ale
On mówi, no nie zapewnia swojego transportu, ale jeżeli się umówicie z nim po prostu na dostarczenie, to przyjmie każdą ilość.
Mhm.
Także też taka informacja na świeżo.
Czy są jeszcze pytania? Nie ma. W takim razie dziękuję bardzo za obecność. Zamykam obrady Rady Miejskiej w Działoszycach w dniu